Dlaczego właśnie interes społeczny wymaga, żeby utrwalić niniejsze posiedzenie sądu za pomocą obrazu i dźwięku, ponieważ w sądzie, w okręgu apelacji katowickiej jest grupa sędziów, którzy, która jest bezpośrednio uwikłana w ogromną aferę finansową Getin Banku, podkreślam, kilkakrotnie większą od afery Amber Gold. I ta grupa sędziów właśnie przez kilka lat systematycznie znęca się nad moją osobą, bezprawnie mi zadaje ogromny ból, cierpienie psychiczne, silny stres. Chcę podkreślić, że moja matka była kombatantem i zgodnie z artykułem dziewiętnastym powinna być otoczona przez specjalną troską przez właśnie sądy katowickie. Co sądy zrobiły, a doprowadziły moją mamę, staruszkę osiemdziesięcio...
Proszę pana, my nie mówimy w tej chwili o pana mamie, tylko mówimy o, o sprawie, która została w tym momencie złożona, w której został złożony wniosek o utrwalenie przebiegu.
Jest interes, ja uzasadniam, wysoki...
Tylko o tym. Rozumiem, że pan to pod, popiera.
Podtrzymuję, ale chciałbym, Wysoki Sądzie, dodać właśnie, że moja mama była kombatantem, była oznaczoną osobą przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego, była represjonowana przez N K W D, między innymi jako kilkuletnia osoba. Jej rodzice za patriotyczną postawę zostali zesłani na Sybir i co jest ważne, że moją mamę nie wykończyło N K W D, wykończyli funkcjonariusze wymiaru sprawiedliwości ze Śląska. Moja mama otrzymała ogromny ból, cierpienie psychiczne, silny stres.
Proszę pana, ale to nie należy do istoty sprawy.
I właśnie...
I mamy złożony wniosek, pan ten wniosek popiera, sąd się nad tym wnioskiem naradzi. Dziękuję.
Dziękuję.